Uczucia. W miesiącu lutym będzie panowało dobre porozumienie z partnerem. Nie będzie może fajerwerków, ale spokój i samotność we dwoje. Kolacje przy świecach i ciekawy film da wam satysfakcję i wspólną przyjemność. Samotne piątki muszą jeszcze chwilkę poczekać na nowego partnera. Finanse. Miesiąc luty będzie służył wzrostowi na waszym koncie. Zainwestujcie teraz w siebie i swoją urodę. Będziecie się czuli o wiele lepiej dzięki komplementom usłyszanym od waszych przyjaciół. Jeżeli macie ochotę na zakup nowych mebli lub zmianę wystroju w waszym domu, możecie to zrobić bez żadnego ryzyka. Praca. Może być to początek czegoś nowego w waszym życiu zawodowym. Nowe wyzwania i nowe obowiązki. Wasz zwierzchnik da wam nowe zlecenia. Nie bójcie się ich, dacie sobie spokojnie z nimi radę. Wydarzy się dużo niespodziewanych sytuacji w pracy, które mogą przyprawić was o ból głowy. Ale przecież wy, kochane piątki, lubicie wyzwania.
Jeśli chcesz poznać szczegółowy horoskop dla swojej wibracji, wyślij SMS o treści numer, kropka, twoja data urodzenia pod numer 73212.